Nie marnuj swojego pieniędzy na zatrudnianie pracowników. Możesz zaoszczędzić i kupić nasz klej wodoodporny. Ten klej wodoodporny jest beztoksyczny i nieszkodliwy, a także ekologiczny i przyjazny dla środowiska. Jest to łatwy do użycia materiał wodoodporny. Wszystko, co musisz zrobić, to na go bezpośrednio na powierzchnię przeciekające. Czy to przecieki z okiennic, ścian, balkonów, szczelin między kafelkami czy w łazience, wystarczy namalować miejsca przeciekające w Twoim domu. Nie wymaga żadnych innych skomplikowanych operacji. Jest naprawdę tak proste. Ma potężną zdolność do przeciwdziałania przeciekom, czego obecnie nie potrafią osiągnąć inne materiały wodoodporne. Ma doskonałą lepkość i jest odporny na wysokie temperatury, światło słońce i starzenie się. Proces montażu jest prosty jak kropka piętna. Możesz zacząć nanosić go zaraz po otwarciu opakowania. Po utwardzeniu staje się odporny na ścieranie i wytrzymuje piesze kroki. Po jednym naniesieniu powierzchnia będzie chroniona przed przeciekami przez 20 lat. Nie stopi się nawet w wysokich temperaturach letnich, a w niskich temperaturach zimowych nie pęka.